Szturm to właściwie jeszcze nie jest ekfraza, tylko kolejne motto, utwór wprowadzający do programu. Szturm.
Szturmują bramy, kłódek trzask ze wszystkich stron rozgrzane twarze. Straż puszcza pod naciskiem mas, wpadają w chłodne korytarze, wołając czas, już czas, już czas! Gną się bankiety pod naporem, zrośnięte otwierają drzwi wśród rzeźb obrazów i ubiorów, z przepisów warta ciżba drwi i woła wzoru, wzoru, wzoru! Muzeum wszystkich nie pomieści, więc idą przez pamiątek zbiór, a ci, co raz już całość przeszli, z powrotem zamykają sznur, wołając treści, treści, treści! Patrzą na szable, katafalki, procesje zamienionych w lód, palmy sztandarów rozpostartych, wybrzmiałych pieśni swoje nut i krzyczą walki, walki, walki! I cisza tej zapada miary, gdy nagle wiedzą, czego chcą ci, którym przeznaczono mary, a którzy o swe życie drżą, ale wołają wiary, ofiary, echem mury drwią.